Witam Państwa serdecznie w odcinku poświęconemu wizytówce apteki, czyli ekspedycji. Odcinek ten powstał we współpracy z portalem r x edu kropka p l. Ja nazywam się Mirella Kowalcze i jestem magistrą farmacji z dwudziestoletnim doświadczeniem pracy w aptekach. Zapraszam do oglądania. Wizerunek ekspedycji apteki i dbanie o tę przestrzeń to bardzo ważne zadanie dla kierownika apteki lub osoby w tym celu dedykowanej. Jej estetyczny, uporządkowany wygląd pomogą przyciągnąć pacjentów, zbudować dobre zdanie na temat Twojego biznesu aptecznego. Na podstawie badania przeprowadzonego przez Business Point o tytule Pacjent w aptece okazało się, że średni czas przebywania pacjenta w aptece przy pierwszym stole, mowa tutaj o aptece samoobsługowej, to dziewięć minut. Natomiast w przypadku apteki bez strefy samoobsługowej to sześć minut. Czy podczas tak krótkiego czasu przebywania pacjenta w aptece pacjent będzie zwracał uwagę na kwestię ogólnego porządku i ładu? Otóż tak. Apteka od zawsze kojarzy się z porządkiem, czystością i ogólnie panującym ładem. Placówki, w których zespół nie dba o ten element wizerunku, powinny zmienić nastawienie, zadbać o wnętrze apteki. Ale jak? I co tak naprawdę jest istotne? Lista rzeczy, które powinny być sprawdzane przez kierownika apteki bądź osobę dedykowaną przez niego w tym, w tym celu, to tak zwana checklista apteczny porządek. Jak apteka wygląda z zewnątrz? To pierwsze pytanie, które powinniśmy sobie zadać. Mam na myśli witrynę okienną, okna, drzwi wejściowe, szyld apteczny. Czy na drzwiach aptecznych e, umieszczone są wszystkie potrzebne oznaczenia wymagane przez Wojewódzki Inspektorat Farmaceutyczny, Narodowy Fundusz Zdrowia, informacje o możliwości płatności kartą bądź możliwości wykonania szczepienia? Czy wchodząc do apteki pacjent może swobodnie udać się na miejsce siedzące? Apteki często odwiedzają seniorzy i bywają sytuacje, że gorzej się poczują. Warto o ten element zadbać. Następne pytanie to, czy w aptece pacjent otrzyma wizytówkę z danymi apteki? Czy stanowiska pracy farmaceutów są czyste, zadbane? Czy pacjent ma swobodę rozmowy z farmaceutą?
Pamiętajmy także o tym, aby przy pierwszym strony, stole od strony pacjenta była możliwość położenia torebki bądź zakupów. Czy na regałach aptecznych panuje porządek? Czy pudełka są ułożone równo, nie są odwrócone, przekreślone, zniszczone? Czy w aptece jest dostępna woda dla pacjenta, który chciałby popić lek? Czy w aptece znajdują się ulotki edukacyjne dla pacjentów i czy są uporządkowane? Z tym jest zawsze kłopot. Czy w aptece znajduje się tablica informacyjna z ważnymi danymi, których wymaga Narodowy Fundusz Zdrowia, W I F? Czy recepty z lekami dla pacjentów są umieszczone w takim miejscu, aby nikt postronny nie miał dostępu do tak zwanych danych wrażliwych? Czy apteka, komunikując ceny, pamięta o wymogach Państwowej Inspekcji Handlowej oraz obostrzeniach prawa farmaceutycznego i zakazu reklamy aptek? Pamiętajmy, że efektywność naszych działań w dużym stopniu zależeć będzie od szczerych odpowiedzi na zadane pytania. Każda zmiana jest dobrym momentem do podsumowań i konkretnych przemyśleń. Co tym razem mogę zrobić lepiej? Urządzając izbę ekspedycyjną, warto zwrócić uwagę na zachowanie jednolitej kolorystyki i stylu wnętrza apteki. Zwróć uwagę na prawidłowe oświetlenie. Zastanów się nad częścią samoobsługową, ponieważ aż pięćdziesiąt osiem procent pacjentów dokonuje zakupu z tej strefy, jeżeli jest ona w aptece. Wyhamuj pacjenta i przeanalizuj strefę dekompresji, obszaru znajdującego się tuż za wejściem do placówki aptecznej, bo to dobre miejsce na nowości, produkty sezonowe, dobre ceny. Zadbaj o zainteresowanie i zaproponowanie pacjentowi, a także zbudowanie opinii o placówce produktami, które znajdują się w strefie dekompresji. Menadżer apteki bądź kierownik apteki powinien znać jej asortyment, a także powinien umieć określić, które z kategorii asortymentu leków, suplementów, diety, wyrobów medycznych są w danej placówce wiodące. Ułożenie regałów i kategorii powinno być tak rozplanowane, aby umożliwiło wykorzystanie wędrówki pacjenta do farmaceuty. Wykorzystajmy strefy gorące, które są najczęściej rekomendowane do ekspozycji produktów przez producentów leków, suplementów diety. Zwróćmy uwagę na strefy zimne, które znajdują się w rogach apteki, przy filarach konstru- konstrukcyjnych, a także po lewej stronie apteki. Zastanówmy się nad asortymentem w tej części.
Pamiętajmy o prawidłowych odstępach między regałami w części samoobsługowej od jeden przecinek dwa do jeden przecinek cztery metra. Zbyt ciasne ułożenie nie jest dla pacjenta komfortowe podczas zakupów. Dbajmy o merchandising, co oznacza do, dosłownie towarowanie. Oprócz przesłanek czysto marketingowych, to zabieg, który ma za zadanie ułatwienie pacjentowi dokonywania intuicyjnych i wygodnych zakupów. To sposób na dostos- dostosowanie ułożenia towaru w aptece do właśnie oczekiwań pacjenta tej placówki. Oto kilka kroków, które pomogą Ci zadbać o ekspedycję apteki, czyli jej wizytówkę. Profesjonalny wystrój wnętrza. Upewnij się, że wnętrze apteki jest czyste, schludne i estetyczne. Ułożenie e, odpowiednio kolorów, oświetlenia, użycie ich w odpowiedni sposób, aby stworzyć przyjazną atmosferę. Etykiety i oznakowanie. Starannie oznaczajmy produkty, aby klienci mogli łatwo znaleźć to, czego potrzebują. Pamiętajmy przy tym o wszystkich prawnych obostrzeniach. Dbajmy o czytelność etykiet, a także cen. Wyeksponujmy produkty, umieśćmy w widocznym miejscu promowane produkty, stwórzmy atrakcyjne wystawy, które przyciągną uwagę klientów. Pamiętajmy o tym, że w każdej aptece powinien być przyjazny personel. Zadbajmy o szkolenia personelu w zakresie obsługi klienta. Upewnij się, że personel jest uprzejmy i pomocny. Innowacyjne różnego rodzaju rozwiązania technologiczne. Rozważmy wykorzystanie nowoczesnych technologii, takich jak systemy automatycznego zamawiania leków lub aplikacje mobilne dla naszych pacjentów. Zadbajmy o higienę. Sprawdźmy czystość w aptece, zwłaszcza miejsca, które są dostępne dla pacjentów. Promujmy zdrowy styl życia. Organizuj kampanie promujące zdrowy styl życia. Dziel ulotki edukacyjne, materiały edukacyjne, aby zwiększyć świadomość zdrowotną w lokalnej społeczności. Jeżeli chodzi o lokalną społeczność, to tutaj warto brać udział w lokalnych wydarzeniach i inicjatywach społecznych. Wspierajmy lokalne szpitale, przychodnie, a także organizacje charytatywne. Opinie klientów. Tutaj monitoruj opinie klientów i reaguj na nie, zarówno te pozytywne, jak i negatywne. Stosuj opinie klientów jako wskazówki do poprawy jakości usług w swojej placówce aptecznej. Zadbaj o wizytówkę apteki. Upewnij się, że Twoja wizytówka, zarówno ta, która znajduje się w internecie, jak i ta, która jest w rzeczywistości, jest aktualna.
Zamieść na niej informacje o godzinach otwarcia, lokalizacji, numerze telefonu. Wszystkie te kroki pomogą Ci zachować dobrą reputację apteki i przyciągnąć nowych klientów. Dbanie o wizytówkę to proces ciągły, który wymaga zaangażowania, uwagi w dłuższym okresie czasu. A ekspedycja to wizytówka apteki. Kierownik apteki może także zadanie stałej kontroli ekspedycji przydzielić jednej osobie. Wybór osoby, która będzie niejako dekoratorem apteki, powin-, powinien być wyborem przemyślanym. Osoba ta powinna mieć zamiłowanie do estetyki, czystości i porządku. Dzięki temu, e, zadanie to będzie wykonane należycie, a osoba, która je-, jest ono powierzone, na pewno się w tym wszystkim doskonale odnajdzie. Zapraszam Państwa do oglądania kanału Farmacja T V, lajkowania filmu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję.